Za chwilkę Facebook powinien Was już powiadomić, że jesteśmy na żywo. Dla osób, które mnie nie znają, pozwólcie, że się trochę przedstawię, bo ostatnio dołącza tu bardzo dużo osób, a ja zapominam się <laughs> zawsze przedstawiać na naszych live'ach. Nazywam się Żaneta Barska, jestem administratorką tej grupy i jestem autorką bloga Powiedz to po grecku. I dzisiaj pokażę Wam właśnie, co możecie znaleźć na moim blogu, jakie skarby tam się kryją. Także za chwilkę przejdziemy, będę Wam tutaj pokazywać na ekranie mój blog i będę Wam tłumaczyć wszystkie zakładki. A Wy tymczasem proszę dajcie mi znać, czy ktoś tutaj już jest ze mną na żywo i czy wszystko widać i słychać. Na początek mam jeszcze dwa ogłoszenia. W przyszłym tygodniu, być może już to słyszeliście, zapowiadałam, że będzie urodzinowy tydzień. Co to oznacza? Wczoraj mój blog obchodził trzecie urodziny i z tej okazji będę miała dla Was mnóstwo niespodzianek. A dlatego w przyszłym tygodniu, że 5 maja są urodziny mojego bloga, a 21 maja są moje urodziny. I tak postanowiłam po prostu troszkę pomiędzy tymi datami zrobić taki właśnie urodzinowy tydzień z okazji i urodzin bloga, i moich urodzin. Więc w przyszłym tygodniu będziemy się spotykać na żywo przez 5 dni od poniedziałku do piątku. Każdego dnia będę miała dla Was nową niespodziankę, którą mam nadzieję wykorzystacie dobrze. I tak, żeby nie przegapić żadnej niespodzianki, zostawiłam Wam już tutaj w opisie link, żeby się zapisać na mój newsletter, ponieważ na newsletter, na Waszego maila też będę wysyłała informacje o tym, jaka niespodzianka danego dnia jakby się otworzy. To nie będą niespodzianki, które są ograniczone czasowo, ale jedna będzie ograniczona ilościowo, także będzie kto pierwszy, ten lepszy. O, Iwona pisze, ja też mam urodziny 21 maja. No to bardzo mi miło, Iwona, będziemy świętować razem. Aneta, dobry wieczór. Cześć Tadeusz, cześć Maria. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście ze mną. Także jeśli nie chcecie nic przegapić, to zapiszcie się tutaj, w opisie macie już link do zapisu na mój newsletter. Druga informacja jest taka, że w ten piątek odbędzie się live z cyklu Powiedz to po grecku w podróży i będziemy rozmawiać o Krecie. Moimi gośćmi będą Magda i Marek z bloga, z profilu Crete Your Life.
Oni są mieszkańcami Krety i po prostu opowiadają o Krecie w bardzo taki niesamowity, fantastyczny sposób. Także jeśli chcecie się czegokolwiek nowego dowiedzieć o Krecie, to oni na pewno zdradzą Wam mnóstwo, mnóstwo informacji. Dobra, a w tej chwili przechodzę już do pokazania Wam bloga i będę tutaj omawiać wszystkie te zakładki, które widzicie na górze w menu. I powiem Wam, co one tam kryją i co ciekawego możecie znaleźć na moim blogu. Mam nadzieję, że Wy już też widzicie tego bloga tutaj na swoim ekranie. Ok, bo ja tutaj będę musiała się trochę przełączać między blogiem a tym, żeby mieć podgląd tego, czy faktycznie wszystko się wyświetla, także tutaj mogą być drobne zakłócenia, ale poradzimy sobie. Więc tak, jesteśmy w tej chwili na głównej stronie mojego bloga. Jest tutaj duży baner, żeby zapisać się właśnie na urodzinowy tydzień, ponieważ będą niespodzianki. Także to jest zachęta. Na głównej stronie również jest kilka informacji o mnie, są moje produkty. Pod spodem są wszystkie najnowsze wpisy, które pojawiły się w ostatnim czasie na moim blogu. Są również wszystkie live'y, które były w cyklu Powiedz to po grecku w podróży, także też możecie tam je obejrzeć. Oraz na samym końcu dodałam też niedawno właśnie, dodaję te live'y, które prowadzę tutaj na grupie, też żeby one były na blogu. Także tak wygląda główna strona. Przechodzimy teraz do konkretnych już zakładek. Pierwsza zakładka, tu zacznij. Jeśli wchodzicie na mojego bloga po raz pierwszy, to warto, żebyście zapoznali się z tą zakładką. Wyjaśniam w niej, kim ja jestem, co znajdziecie na moim blogu, o czym jest w ogóle ten blog. Podaję kilka najpopularniejszych wpisów na moim blogu, które za chwilkę też zresztą Wam pokażę. Ale to, co jest najciekawsze, to jest tutaj taki jakby spis treści. Każda z tych pasków, bo to są tak naprawdę tytuły, one się rozwijają i na przykład tutaj w tytule Nauka greckiego mamy mnóstwo artykułów, które mogą Wam pomóc, podpowiedzieć, jak uczyć się greckiego, różne metody, tam są też wpisy gościnne, Wpis gościnny napisała dla mnie Danka, która też prowadzi bloga po grecku i ona zdradziła swoje sposoby na naukę języka greckiego. Tutaj też widzicie przedostatni punkt, to jest o programie kształcenia tłumaczy literatury nowogreckiej w Atenach. Był to wywiad z Dorotą Jędraś, która prowadzi bloga Nowogrecka Blog i uczestniczyła właśnie w takim programie kształcenia tłumaczy literatury. Także to też jest bardzo ciekawe do poczytania. Później jest zakładka Słownictwo greckie, gdzie tutaj znajdziecie mnóstwo, mnóstwo wpisów z różnymi wyrażeniami w języku greckim. To jest tak naprawdę moja ulubiona zakładka, bo ja bardzo lubię pisać i opisywać i tłumaczyć takie różne wyrażenia. Także też sobie zajrzyjcie tam. Później jest słowniczek greckich słów. To są wpisy, które pojawiają się co tydzień, no może ostatnio nie aż tak regularnie, ale co tydzień w poniedziałek na moim fanpage'u wstawiam jedno greckie słowo z różnymi wyrażeniami, które tego słowa dotyczą. Później chyba też Wam, a nie, otworzę sobie tutaj, to później Wam też pokażę właśnie, jak ten słowniczek wygląda. Są również wpisy polsko-greckie, które też Wam za chwilę pokażę. Jest kategoria Grecja na wesoło. To jest jedna z najczęściej odwiedzanych kategorii na moim blogu. Także tutaj są takie różne fajne, śmieszne fakty na temat Grecji i języka greckiego. Jest również kategoria kuchnia grecka, o Grecji, poznaj mnie, jeżeli chcecie troszkę więcej informacji na mój temat. Są również wpisy w kategorii Powiedz to po grecku za kulisami, gdzie dzielę się z Wami informacjami o tym, co dzieje się na blogu, takie wiecie, od kulis, czyli jakie nowości wprowadziłam, jak ja na to patrzę, jakby tak trochę jak to powiedzieć, z punktu widzenia osoby, która prowadzi biznes, bo tak naprawdę mój blog to nie jest tylko hobby, to jest też biznes. I ja nad tym spędzam naprawdę bardzo dużo czasu, także tutaj wszystkim właśnie takimi informacjami się dzielę. Jest jeszcze kategoria wideo i tutaj znajdziecie wszystkie filmy, które nagrałam na YouTube'a. Ok, więc to jest taka pierwsza zakładka główna, którą polecam, żeby właśnie od niej zacząć, żebyście zapoznali się z tym, co znajdziecie na moim blogu. Później w zakładce blog Chwileczkę. OK. W zakładce blog macie wszystkie najnowsze artykuły, od najstarszych do najnowszych one się ukazują. Jest tutaj 7 stron tych artykułów. Dzisiaj sprawdzałam, na blogu w tej chwili jest 130 różnych artykułów. I to są właśnie artykuły w tych kategoriach, które Wam podałam wcześniej. Później jest zakładka o mnie, jeśli chcecie troszkę więcej informacji na mój temat. Zakładka sklep, gdzie znajdziecie wszystkie produkty, które w tej chwili są dostępne w moim sklepie. Jest to między innymi moje rozmówki polsko-greckie, które są mojego autorstwa. Jest książka do gramatyki nowogreckiej, której chyba zostało około 20 sztuk w magazynie w tej chwili. Są różne inne produkty, takie jak mini e-book pod tytułem Greckie życzenia na różne okazje. To jest mój najnowszy produkt. Jest e-book 50 podstawowych greckich czasowników z odmianą w czasie teraźniejszym, przeszłym i przyszłym oraz on zawiera też mnóstwo, mnóstwo przykładów użycia tych czasowników. Jest webinar o wymowie i akcencie w języku greckim, gdzie tłumaczę, jak wypowiadać poprawnie greckie głoski. Oraz są też rozmówki polsko-greckie w wersji elektronicznej, także to samo, co tutaj widzicie w wersji papierowej, można też zakupić w wersji elektronicznej. I teraz przechodzimy do najciekawszej dla Was zakładki. To jest zakładka nauka i tam, kiedy na nią klikniecie, rozwinie się kilka podkategorii. I teraz omówię z Wami właśnie wszystkie te podkategorie, żebyście wiedzieli, bo tutaj są te skarby, o których właśnie mówię. Pierwsza podkategoria, podzakładka <clears throat> to są materiały do nauki języka greckiego. I na tej stronie zebrałam większość materiałów, które udało mi się zebrać w internecie do nauki języka greckiego, zarówno po polsku, jak i po angielsku. Oczywiście tych po angielsku jest najwięcej, bo no po polsku nie ma ich aż tak dużo. Także tutaj znajdziecie książki, rozmówki, te, które są dostępne w tej chwili w Polsce. Tutaj przy rozmówkach Wam tylko powiem taką informację, że ja przejrzałam dwie takie pozycje. Niestety obydwie zawierały różne błędy, także nie polecam, poza moimi rozmówkami, nie polecam żadnych innych. Możecie oczywiście je przejrzeć, zobaczyć, jak Wam się będzie z nich uczyć.
Jest również kategoria mini e-book, to co Wam przed chwilką mówiłam. Są też strony internetowe do nauki języka greckiego. Strona Moja nauka języka greckiego to jest właśnie strona Danki, która napisała dla mnie wpis gościnny. I tam znajdziecie bardzo dużo praktycznych informacji o tym, jak uczyć się greckiego. Także bardzo Wam polecam tą stronę. Później są strony, aha, tutaj jeszcze ellinika.gnu.org.ua, taki adres. To jest strona polska, otworzę Wam ją i to są informacje gramatyczne w języku polskim. Ja sobie ją kiedyś, tą stronę przejrzałam i rzeczywiście nawet fajnie są tutaj omówione różne rzeczy gramatyczne, także możecie sobie tam zajrzeć. A reszta stron to są strony angielskie. Bardzo Wam też polecam stronę tutaj Forvo. Jest to strona, na której możecie wprowadzić jakieś słowo greckie i posłuchać, jak to słowo jest wymawiane przez rodowitych Greków. Czasami nawet jedno słowo może mieć kilka różnych wymów, może być po prostu wymawiane przez kilka osób, także możecie sobie nawet usłyszeć, jak właśnie różni ludzie wymawiają to jedno słowo. Kolejna kategoria to jest YouTube. Tutaj też podlinkowałam Wam kilka kanałów, które są bardzo fajne dla osób początkujących, uczących się języka greckiego. Powiedz to po grecku to jest mój kanał, też Was zachęcam do zajrzenia tam. Jest również kategoria słowniki. Na ten temat napiszę kiedyś też wpis i bardziej Wam przybliżę te słowniki, które są dostępne w internecie. Są to słowniki grecko-polskie, grecko-greckie albo polsko-greckie. Nie wszystkie jakby, nie ze wszystkich korzystałam, także nie mogę tutaj Wam polecić jakiegoś konkretnego słownika, żebyście korzystali, ale po prostu możecie sobie przejrzeć to, co Wam będzie pasowało. I ostatnia kategoria to są nagrania szkoleń online, to są moje szkolenia. W tej chwili jest tylko jedno szkolenie, także w najbliższym czasie, myślę, dojdą kolejne. Wracamy do menu. I kolejna zakładka to jest bezpłatne lekcje. I to jest zakładka, której prawdopodobnie większość z Was nie wie, że ona tam istnieje. I tutaj w tej zakładce znajdziecie filmiki, w których ja czytam moje rozmówki, fragment moich rozmówek. I włączę Wam jeden filmik, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda.
Πού δουλεύεις; Jestem przedsiębiorcą.
Είμαι επιχειρηματίας. Jestem prawnikiem.
Ok, później możecie sobie wejść na tą zakładkę i przesłuchać cały ten fragment. Pokazuję właśnie fragment moich rozmówek plus czytam ten dany fragment. Także możecie się od razu zapoznać, jak moje rozmówki wyglądają od środka. Kolejna zakładka to jest słowniczek greckich słów. Aha, no to tutaj właśnie jest ten słowniczek. I tutaj znajdziecie naprawdę, w tej chwili jest 16 części tego słownika. Każda część zawiera po 4 słowa, także no jest tych słów mnóstwo. Otworzę Wam tutaj przykładową stronę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I jest to tak, taka grafika z greckim słowem, z jednym zdaniem, z danym słowem. I później pod spodem jest mnóstwo informacji dotyczących danego słowa, z różnymi, są podane różne wyrażenia związane z tym słowem, także naprawdę no jest tutaj mnóstwo, mnóstwo informacji, nic tylko korzystać. I ostatnia jeszcze zakładka z kategorii nauka to są piosenki. Być może pamiętacie, jak Wam mówiłam, że robię taki właśnie projekt z tłumaczeniem piosenek greckich. To są kilka tych piosenek, to jest przetłumaczonych przez Was, przez uczestników grupy. One są tekst, znaczy tak, osoba, która tłumaczy, to robi tłumaczenie, przesyła do mnie ten tekst za pomocą formularza, który znajdziecie na tej poprzedniej stronie, tam jest podlinkowane. I ja później ten tekst sprawdzam i umieszczam u mnie na stronie. Także widzicie, tutaj na przykład jest tłumaczenie na polski Jarek i korekta tekstu ja. Także tutaj znajdziecie właśnie piosenki zarówno z tekstem greckim i przetłumaczone na język polski. Jeśli chcecie wziąć udział w tym projekcie, to tutaj macie podlinkowane. Przeczytaj, co zrobić, żeby przesłać mi swoje tłumaczenie. I tam są wszystkie informacje na ten temat. Także to jest według mnie ta zakładka nauka to jest najważniejsza zakładka dla Was, oprócz oczywiście mojego bloga. Później jest jeszcze kontakt, gdzie możecie się ze mną skontaktować poza Facebookiem i zakładka polecam. Często się mnie pytacie, czy polecam jakieś wycieczki, jakieś noclegi i tak dalej. Tutaj będę co jakiś czas linkować no, firmy czy tam no, jakichś partnerów, które będę polecać. No i oczywiście tutaj na moim blogu, tak jak mówię, jest mnóstwo, mnóstwo informacji, jak się uczyć języka greckiego, Mnóstwo wyrażeń, mnóstwo informacji o kulturze greckiej. Także zachęcam Was do przejrzenia sobie tego bloga. No i tyle. Ja już tutaj wracam, robię się duża. Zobaczę, czy mamy tutaj jakieś komentarze. Okej. Dobra, nie widzę, żebyście mieli jakieś pytania. Także tak jak mówię, zachęcam Was po pierwsze do zapisania się na urodzinowy tydzień. Link macie w opisie. Druga informacja, w piątek będzie live z cyklu Powiedz to po grecku w podróży o Krecie. No i trzecia informacja, zajrzyjcie na mojego bloga i koniecznie zapoznajcie się z tymi wszystkimi zakładkami, żebyście wiedzieli, z jakich materiałów możecie korzystać, ile tam po prostu jest mnóstwo bezpłatnej wiedzy o języku greckim. Także ode mnie to już tyle. Nie widzę, żeby były jakieś komentarze. Także myślę, że będziemy się już żegnać. Jeszcze tylko chwilkę poczekam, bo tutaj widzę, że Facebook jak zwykle opóźnia. Także poczekam chwilkę, czy będziecie mieć jakieś komentarze. I z mojej strony to już tyle. No i oczywiście zachęcam Was do udziału w przyszłym tygodniu, w urodzinowym tygodniu. Jeszcze tylko powiem krótko, każdego dnia, to znaczy nie każdego, poniedziałek, wtorek i czwartek, piątek będziemy się widzieć na live'ach, na takich krótkich 5-minutowych, 5-10-minutowych live'ach, na których będę Wam odkrywać nową niespodziankę. Te live'y będą miały miejsce około godziny 12 w południe. Oczywiście będziecie też dostawać ode mnie wiadomość mailową, żeby właśnie nic nie przegapić, dlatego zachęcam Was do zapisania się. No i tyle. I będę miała po prostu mnóstwo niespodzianek dla Was. Także mam nadzieję, że będziecie z nich korzystać. I tyle. W takim razie ja się z Wami już żegnam, bo nie widzę żadnych pytań. Także moi drodzy, widzimy się w piątek na live'ie o Krecie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!